Wczoraj przyjrzeliśmy się drodze od bojaźni Bożej aż do mądrości. A dzisiaj spróbujmy się chwilę zatrzymać na tej mądrości i zobaczyć, czym ona może być, jak my ją możemy rozumieć, mądrość Boża. Po pierwsze, mądrość po łacinie, może pamiętamy to z dawnych lat, to sapientia. Takie słowo, które pochodzi od czasownika sapere, a ten czasownik oznacza między innymi smakować. Co by to znaczyło? Może to znaczy to, że mądrość to jest smakowanie, między innymi. Smakowanie czego? Smakowanie życia. I smakowanie tego wszystkiego, co życie przynosi. A życie, jak dobrze wiemy, ma różne smaki. Raz to smaki przyjemne, radosne, pełne jakiejś przygody, kreatywności, ekscytacji. Innym razem są to smaki bardziej takie stonowane, smak rutyny, obowiązków, codziennej szarzyzny. A jeszcze innym razem życie przynosi smak straty, śmierci, bólu, cierpienia, niespełnionych pragnień. Życie ma mnóstwo smaków i mnóstwo kolorów. O Jezusie słyszymy, że Jezus je i pije z celnikami i grzesznikami. Zarzucają mu to najczęściej faryzeusze. Pamiętamy te momenty. Dlaczego wasz nauczyciel je i pije, no właśnie, z tymi wszystkimi, którzy są na marginesie społecznym? Co on je i pije z nimi? No, nie znamy menu Jezusa, ale moglibyśmy powiedzieć na innym poziomie, że Jezus je i pije życie. On razem z tymi ludźmi smakuje życie, też ich życie. Ponieważ oni przychodzą do Niego tacy, jacy są. Tacy, jacy są. Ze swoimi słabościami, upadkami, niedociągnięciami, z poranionymi sercami, z wszystkimi zakrętami życia, z tą historią ich życia. Taka, jaka jest. I On z nimi siedzi przy stole, je i pije. Smakuje też tę ich słabość, te ich niedomagania. To, żeby może chcieli, a im nie wychodzi. To tak jak nam.
Bóg chce smakować to życie, dlatego stał się człowiekiem. Właśnie jesteśmy u progu tych świąt. Boga, który przychodzi smakować nasze życie. Z Jego radościami i smutkami, z Jego pięknem i z Jego brzydotą. Wszystko tutaj jest, wszystko. Co zrobić, żeby zacząć wyczuwać smak? Co zrobić? Otóż są takie dwie proste rzeczy. Po pierwsze, trzeba brać małe kęsy i przeżuwać powoli. Wiemy dobrze, jak chcemy posmakować czegoś dobrego, jak jemy coś dobrego, to trzeba brać mały kawałeczek, nieduży i długo przeżuwać, żeby uchwycić ten smak. I moi drodzy, z życiem jest podobnie. Niestety świat dzisiaj bardzo pędzi, spieszy się ciągle, żyje szybko i wielu ludzi próbuje brać od życia ile się tylko da. Próbują jakby chwycić więcej niż są w stanie unieść. Próbują się czasem zapchać, mówiąc kolokwialnie, tym wszystkim, co życie przynosi. Aż czasem takie policzki jak u chomika wychodzą. Człowiek próbuje napchać się, ale to nie jest smakowanie życia. Bo smakowanie zaczyna się wtedy, kiedy zgodzę się na to, że nie mogę mieć wszystkiego. Nie da się mieć wszystkiego. I że od zapychania się życiem mogę dostać niestrawności życiowej. Po prostu. I w związku z tym, żeby zacząć życie smakować, zacznę wybierać. Skoro nie mogę mieć wszystkiego, to potrzebuję wybierać. I w tym punkcie mądrość jest połączona z wolnością. A może jest jej składnikiem. Ponieważ wolność to nie jest, że mogę robić co chcę. Wolność jest wtedy, kiedy mogę wybierać. Wolność to jest zdolność do wybierania. I to wybierania tego, co lepsze. Nie wybierania złego, tylko wybierania dobra i to nawet tego dobra, które jest lepsze. Lepsze dla mnie, lepsze dla bliźnich. Wielu ludzi dzisiaj chce mieć wszystko. Jak to się popularnie mówi, chcą mieć ciasteczko i zjeść ciasteczko. Równocześnie. A tego się nie da. Tego się nie da. Smakowanie to wybieranie jednego, to branie niewiele i powolne przeżuwanie. My czasem próbujemy być w dwóch miejscach albo w trzech naraz.
Wielu ludzi młodych tak dzisiaj żyje. Rozmawia ze mną, ale równocześnie patrzy w komórkę, co tam jest. Z kimś innym rozmawia, patrzy w komunikatory. Chce być i ze mną, i z tym drugim człowiekiem, którego ma w komórce. Ja już wtedy wiem, że on jak patrzy w komórkę, to nie jest już ze mną. Co z tego, że koło mnie stoi? Już nie jest ze mną. Bo nie może się zdecydować, czy być ze mną, czy z tamtym. A jak się nie może zdecydować, to znaczy, że może z nikim nie chce być. Ale to jest trudne wtedy. Ale potrzebujemy wybierać. I mądrość życia polega też na tym, że ja wybieram. Więc jeśli przychodzą święta i jesteś ze swoją rodziną, to bądź cały z tą rodziną. Nie jednym okiem z rodziną, a drugą w telewizorze. Bądź cały z rodziną. To jest mądrość życia. Wybieram. A jak całą rodzinę wybierzecie telewizor, to oglądajcie telewizję wszyscy. Bądź w jednym. To szybkie jedzenie i szybkie życie, które mamy, ja czasem porównuję do Pendolino. Wiecie, to są te najszybsze pociągi, co tu po Polsce jeżdżą. Tutaj może nie macie okazji, bo do Poznania nie przyjeżdża taki. Ale ja czasem jeżdżę tym pociągiem z Gdyni do Warszawy albo do Krakowa. I ten pociąg ma swoje różne zalety. Można się szybko przemieścić, ale to jest od czasu do czasu. Ale chyba bałbym się nim jeździć codziennie, na przykład gdybym mnie woził do pracy. Ponieważ on ma też swoje wady. I kiedyś ta myśl mi przyszła, kiedy jechałem tym pociągiem. Bo wiecie, jak on jedzie tak 120 na godzinę, 140 na godzinę, bardzo szybko, to jeśli patrzymy przez okno, to to, co jest blisko pociągu, nie widać tego wyraźnie. No, najczęściej blisko pociągu to są te wszystkie słupy elektryczne, jakieś może drzewa. I kiedy próbujemy je zobaczyć, to one tylko tak przemykają nam przed oczami. Bardzo szybko. A co widzimy wyraźnie? To, co jest daleko. Daleko od pociągu. Widzimy gdzieś w dali dom, sarenkę na polu, jakiś las. To widzimy dobrze. I kiedyś patrzę na ten przykład i pokazał mi się jako metafora życia. Że jeśli ja przez życie tak pędzę jak ten pociąg, to to, co jest blisko mnie, jest niewyraźne. Rozmijam się z tym. A to, co jest dalekie, widzę wyraźnie, ale jest nieosiągalne.
Kiedy ja przez życie pędzę, to ci wszyscy, którzy są blisko mnie, są bardzo niewyraźni. Ja się z nimi prawie nie spotykam, choć są bardzo blisko mnie, ja się z nimi nie spotykam. Oni mi tak przelatują, migają, bo przecież ja jestem ciągle w biegu, to tu, to tam. Dzień dobry, cześć i już muszę lecieć, do widzenia. To, co blisko mnie, ucieka. I tak naprawdę życie i jego smak przelatują mi przez palce. Życie traci smak, albo ma tylko smak fast fooda, kiedy pędzę, kiedy ciągle za czymś gonię. Naprawdę trzeba się w życiu zatrzymać, trzeba zwolnić, bo stracę smak życia. Stracę smak relacji, więzi, smak bliskości. To jedna myśl, którą chciałem powiedzieć a propos mądrości. To jest dla mnie mądrość życia. Mądrość pochodząca też od Bożego Ducha, mądrość Boża. Smakowanie życia. Druga, pozwólcie, że przeczytam wam krótki cytat z Księgi Mądrości właśnie o mądrości. Co to jest mądrość? Przeniosłem ją nad berła i trony i w porównaniu z nią za nic miałem bogactwa. Nie porównywałem z nią drogich kamieni, bo wszystko złoto wobec niej jest garścią piasku, a srebro przy niej ma wartość błota. Drugi cytat z Księgi Pieśni nad Pieśniami. Gdyby ktoś za miłość sprzedał swoją majętność, pogardzą nim tylko. A pamiętamy też sceny, kiedy Maria na uczcie przynosi bardzo drogi olejek i namaszcza Jezusowi nogi, albo też w drugiej Ewangelii głowę polewa mu tym olejkiem, wyciera włosami, a Judasz i spółka, czyli inni uczniowie, mówią, trzeba było to sprzedać za 300 denarów. Co za marnotrawstwo pieniędzy. I Jezus jedyny staje w obronie tej kobiety. W tych cytatach wychodzi, że mądrość jest też połączona nie tylko z wolnością, ale też z miłością. Gdyby ktoś za miłość sprzedał cały swój majątek w imię miłości, to powiedzą, że jest głupi, że tak się nie robi, to jest nielogiczne.
Moi drodzy, mądrość nie oznacza, żeby nie mieć nic. To nie jest to. Mądrość oznacza, żeby tak żyć, jakbym nie miał nic. Nie, że nie mam nic, tylko tak żyję, jakbym nie miał nic. To znaczy, mogę mieć nawet dużo, ale moje serce nie jest przywiązane do tego, co mam. Serce wolne. Ponieważ mądrość to nie jest kwestia, czy ja coś mam, czy czegoś nie mam, tylko jak ja żyję z tym, co mam i z tym, czego nie mam. Jak ja żyję. Mądrość to jest sposób życia, a nie kwestia posiadania czy nieposiadania. Mądrość jest wszystkim, Biblia to mówi, ponieważ niczego nie potrzebuje i sama siebie daje. I Chrystus, który jest mądrością, przychodzi na świat nic nie mając. I jest na krzyżu nic nie mając. Opaskę na biodrach, nic nie mając. Rodzi się w ubóstwie, umiera w ubóstwie. Odwieczna mądrość, która chce dawać siebie całego. Dlatego mądrość jest, byśmy powiedzieli, prostotą, jak małe dziecko. Wczoraj odrobinkę tylko zacytowałem świętego Roberta Bellarmino, jezuitę ze średniowiecza, który napisał, że mądrość to połączenie rozumu i miłości. Rozum i miłość. Dla mnie to połączenie oznacza, że staję się coraz bardziej wyrozumiały, że coraz bardziej rozumiem, potrafię zrozumieć siebie, drugiego człowieka, świat i potrafię współczuć. Potrafię współczuć. Mądrość to połączenie rozumu i serca. Więcej nawet. Jeżeli mądrość to jest smakowanie życia, a czym my smakujemy na przykład potrawy? Zmysłami. To jest też połączeniem zmysłów. Tak naprawdę mądrość jest wtedy, kiedy człowiek żyje całym sobą i smakuje świat i to życie zmysłami, wyobraźnią, uczuciami, rozumem, pamięcią, wolą, sumieniem, wszystko, czym jestem, kim jestem. Korzystam ze wszystkiego, kim jestem.
Zapraszam wszystkie te części, że tak powiem, do stołu. Wielu ludzi dzisiaj separuje. O, te uczucia to trzeba na boku zostawić, to nie ma co, uczucia się nie liczą. Rozum, o, rozum to się liczy. Nie ma życia bez uczuć i nie ma życia duchowego bez uczuć. Rozum potrzebuje też korzystać z uczuć i usiąść z nimi do stołu, jak przyjaciele. Ponieważ nasz rozum jest bardzo uczuciowy, a nasze uczucia są bardzo inteligentne, o ile chcemy je słuchać. I nasze zmysły są inteligentne. Dzięki nim chwytamy ten świat. Dzięki nim widzimy, słyszymy, czujemy, smakujemy, wąchamy. Dzięki zmysłom, też niedocenianym. Wtedy stajemy się ludźmi mądrymi, naprawdę mądrymi, kiedy cały człowiek bierze udział w uczcie tego życia. Tak jak Pan Jezus, który chodzi po tym świecie i potrafi się cieszyć, potrafi się bać w Ogrójcu, potrafi się gniewać, pokazuje swój gniew, pokazuje swój smutek, kiedy umiera przyjaciel na przykład, nie boi się łez. Wielu ludzi chce być dzisiaj twardymi i nie zapłacze, nawet na pogrzebie własnej matki. A to nie jest coś zdrowego, to jest brak wrażliwości. Mądrość to jest też wrażliwość. Rozum plus miłość. To oto prawdziwa mądrość. Człowiek staje się pełny, scalony, taki harmonijny. Chodzi o to, i mądrość jest właśnie tym, by przeżywać życie całym sobą, na wzór Jezusa Chrystusa, całym sobą. Niezależnie od wieku, od doświadczenia, od niczego tak naprawdę. To ode mnie zależy, czy ja chcę przeżywać życie całym sobą. I wtedy, ponieważ mądrość to nie jest wiedza, ani nie jest to inteligencja, to jest sposób życia. I to na sposób Pana Boga. I kiedy powoli stajemy się ludźmi mądrymi, to wtedy zaczynamy widzieć rzeczywistość troszkę inaczej. Inaczej patrzymy na ludzi, na świat, inaczej słuchamy, inaczej czujemy, przeżywamy. My bardzo często patrzymy bardzo powierzchownie. Czasem widzimy drugiego człowieka już i wszystko o nim wiemy. A porozmawiałeś z nim? A jeszcze nie. Ale po twarzy widać, że on jest taki. Nie, nic nie widać po twarzy. Może zmęczenie.
Nie oceniać po powierzchowności, po tym, co widać, po pozorach. Mądrość widzi głębiej, słyszy głębiej, wyczuwa głębiej. Mądrość wyczuje dobro w człowieku, którego nawet oceni jako złego. Mądrość wyczuje tam dobro, że tam musi być jakieś dobro. Człowiek jest nie tylko zły, jest przede wszystkim dobry. Wyczuje prawdę, nawet pośród fałszu. Mądrość wyczuwa. I mądrość kocha. Mądrość Jezus Chrystus, który choćby do bogatego młodzieńca spojrzał na niego i umiłował go. On go wzrokiem pokochał, a pokochał tak naprawdę całym sobą, bo widział tymi oczami głębiej jego serca. I kiedy stajemy się ludźmi mądrymi, to zaczynamy widzieć i czuć i przeżywać inaczej. I wtedy rzeczywiście zaczynamy smakować życie. Smakować życie. I zaczynamy być podobni do Boga. Niech to podobieństwo coraz bardziej się w nas wykuwa. Niech powstaje. Wam i sobie tego życzę.